Hej widzowie! Tak, miało nie być TRD 3D, tak zwanego Broken Ranks. Ale jednak przekonałem się po namowie wielu osób, i to na Discordzie, i to na priv, żebym spróbował. Co prawda wczoraj nie mogłem się zalogować przez bardzo długi czas, ale w końcu się udało. Dzisiaj sobie zalogowałem się po pracy, sobie gram w komputer. Powiem wam tak, wybrałem barbarzyńcę. Nigdy nie grałem barbarzyńcem. Na pewno będę szukał gildii, wiem, że tam dużo tych youtuberów zakłada te swoje gildie i tak dalej. Ale możemy też zrobić tak, że dla mojej społeczności zrobimy naszą gildię. To zależy też od was. Tak, jak zacząć grać w tą grę? Taki protip ode mnie na przykład. Gdy wbijecie ten 10. level, oczywiście tutaj nie ma krwawych zalotów od razu, tak? Drwal Jacek. Chodzicie tak. Zbieracie mu skóry dzika, tak? 900 zł za 10 sztuk. Na tym levelu to jest bardzo dużo, zwłaszcza że nikt nie ma tego golda. Tyk, zarobiliśmy 900 zł. Dodatkowo, no on tutaj ma, jak porozmawiacie z nim, szukam roboty. Bierzecie z niego zlecenie, dobra, tyk, i idziecie zabić hołota, tutaj jakaś grupka. Ja teraz muszę upolować po prostu na 10 hołot. Normalnie wyskakuje wam tu przeważnie zlecenie na zabicie pająków. Tutaj o, w tym miejscu. Jest to grupka z 4 pająkami, jest to bardzo, bardzo wygodne, bo nie trzeba nigdzie chodzić, po prostu podchodzicie do tej jednej grupki, ona jest przypisana do was. Nikt nie może wam jej zabrać, więc tak naprawdę jest tylko wasza, tak? Ja mam teraz najgorszą możliwą opcję, bo mam upolować aż 10 razy hołotę. I pewnie nie będzie mi się tego chciało, chociaż może to zrobię, żeby nie czekać kolejnych 15 minut. Ale chciałem wam też pokazać, gdzie są mniej więcej lokacje, bo często widzę na czacie, że ktoś pisze, że nie wie, gdzie jest coś i tak dalej, więc ja to po prostu anuluję. Pokażę wam wszystko od Trentis, tam zresetuję komputer oczywiście grę, bo inaczej się nie da. Więc widzimy się za chwilę. No więc z tego co pamiętam, tu gdzie jestem, zaczynaliśmy. To jest ogólnie mapa, która bardzo będzie wam pomagać. No tych obszarów jeszcze nie odkryłem. Gdzie macie poziom eksploracji świata, to też się bardzo przydaje. No tu chyba zaczęliśmy w tym momencie. Wychodzimy, no jesteśmy w tym porcie, tak samo jak w Doomie Taernu normalnie. Tu z lewej strony jest, włączymy to tylko. Tu jest tawerna, no, w której przeważnie robi się większość questów. Chodzimy do Trentis. W tym momencie, jak to nagrywam, jest to 26 styczeń. W Trentis bardzo ciężko jest przejść. Ale pokażę wam, jeżeli mi się to uda. Jeżeli nie, to po prostu zresetuję sobie grę. Tutaj mamy karczmę, czyli to tam, gdzie był zawsze Emilka i tak dalej, to jest tutaj, tu jest dom uciech. Zawsze, tutaj odbieramy pieska. Na 7. levelu możemy już kupić psa i warto w niego zainwestować.
Tutaj jest NPC, który umożliwia nam wzięcie zlecenia na zedy. Wściekłe zapłacę, bla, bla, bla. I tak, zedy. Często ludzie pytają, gdzie są zedy. To zatem zaraz o tym powiem. Tu jest Vorberg, tu jest sprzedawca biżuterii. Teraz to jest podzielone. U Vorberga już nie możemy kupić wszystkiego. Jest coś takiego jak sprzedawca biżuterii. No i tu mamy jeszcze dodatkowo, nawet nie wiem, co to jest. Jakieś też po prostu ubrania. Coś podobnego jak u Vorberga, tylko pewnie trochę inaczej to kosztuje. Sklep premium wygląda tak. Jeżeli chodzi o skiny, no to ogólnie może ktoś tego nie widział, tak? Nie wiedział, że coś takiego będzie, więc pokażę. Mamy cztery strony tego. Moim zdaniem fajna opcja, tylko no 2,5 tysiąca platyny, jak teraz platyna kosztuje 5500 zł, to tak średnio. To jest arena, pewnie to zrobię kiedyś, bo jest zamknięta. No i tak, wychodzimy z Trentis, mamy wioskę rybacką. Tak, no tu po prawej stronie Euceria się respi, tak jak było pod Zamcze, jak wychodziliśmy z Trentis, to tutaj to było po prostu taka malutka plaża, tak gdzieś tyle. No tutaj jest po prostu Euceria. Jak zaczynacie grę, warto tego podejść, bo tutaj jest złoto. Czy tam jakieś halit, cokolwiek. Tak, dodatkowo no tutaj są zady. O, widzicie? Tylko że graczy, którzy plują na te zady, jest od groma. Wszyscy ubzdurali sobie zlecenie na zady. Dlatego ja wam polecam zlecenie w tym. Po prostu w lesie. No w lesie, tak. <laughs> Tam gdzie są drwale. To jest wejście do jaskini Herszta. Powiem szczerze, że tutaj nawet nie byłem. Wiem, że tutaj większość questów musiałem chodzić. Halit, o. Tak tu, nie, tu jest Halit albo Limited tu jest. W tym miejscu zbiera się Limited. Nie będę tam podchodził. Albo może podejdę. Tu się zbiera Limited. Limited nieoszlifowany możemy sprzedać przed wejściem. Też wam to zaraz pokażę. Więc jeżeli ktoś bardzo by chciał się uparł, żeby zarobić pieniądze na EQ, Tizmelt, tak? Jak on się nazywa? Tak. Tizemlin tutaj stoi przed wejściem. Ja chciałem handlować. No i on tutaj pyta, co mamy do sprzedania. Tutaj możemy oszlifować albo sprzedać. Każdy limited kosztuje 21 zł, więc ewentualnie można tak zarabiać pieniądze. Chociaż ja wam bardziej polecam robić te skóry dzika przy okazji expicie i wbijacie te levele. Oczywiście no tu jest wioska Muraga. Z Muragiem też są questy, potem warto tam przeprawić się, bo na wyspie Muraga możecie łowić dorsze, które są warte 550 zł. Więc wracamy do początku tak naprawdę z tą grą. Każdy, kto zaczyna od nowa. Tak. Ogólnie jakby chciał ktoś mnie ze mną grać, to mam sloty na Easy Rinie, tak się chyba to wymawia. Tak, tam jakby gramy.
Tu mamy wioskę wymarłą osadę. Od razu po tym, jak przejdziemy z Muraga, tak, w prawą stronę idziemy do wioski umarłych, tak zwanych. Oczywiście tutaj stoi pewnie obserwator, chyba że go pokonali. A, za chwilę będzie obserwator, bo już się zbierają Crossday i tak dalej. Wszyscy tutaj PT, więc będzie event. Więc prawdopodobnie tu sobie poczekam, żeby coś tam expa zdobyć. Widzimy się za chwilkę. No dobra, pozdrawiamy tych nobów. Pewnie nawet oni mnie znają, ja nie wiem, kto to jest, ale pozdrawiamy. To jest Kwicek. No chyba moderatorem jest na Oslor. <laughs> No, dobra. Niestety nie udało mi się zabrać expa. Swoją drogą Kwicek tu gra. Ten GM z Oslor. Więc pewnie dużo innych osób też gra. Ciekawi mnie, jak wygląda resp obserwatora. Czy jest jakoś wow, czy tak po prostu się pojawia jak na PL-u. Mają swoje PTO. Co pali? Super, to ja wracam do nagrywania. Pokażę wam dalej. No, jesteśmy na bagnach. Myślę, że fajnie to zrobili. To jest Wiedźma, Hobrer, tam jest w środku krzyżek. Tam u góry jest Alair. Ale to nie o tym. No na dole jest oczywiście wioska Romana. Myślę, że to wszystkie lokacje to wszyscy wiedzą, gdzie są. Ale na przykład szkielety. Tu jest od Zamcza, tak? Ale nie ma nigdzie szkieletów, ponieważ gra tyle ludzi na nowym serwerze, że nie można ich złapać. A jak złapiesz, no to piątki tutaj stoją, albo czwórki, czy te trójki. No pokażę wam po prostu jeszcze tam w środku. No więc warto, myślę, zobaczyć to. O, tu jest jeszcze te gobliny są, tak? Na których na tym piątym, szóstym, siódmym, ósmym nawet levelu można expić. Tutaj są grupki, widzicie, po dwie, trzy osoby i sobie biją te gobliny. No ja czekam, aż w 1.13 level, brakuje mi. Tu macie opasek ekipy, nie wiem, czy to widać, bo ja mam jakby ograniczone pole manewru. O, świnki, które można gonić. Na dole macie pasek expa, ale ewentualnie no to taki łatwiej, żeby było, no to tu macie. Jak wejdziecie w statystyki u góry, to w statystykach macie, ile wam expa brakuje. No ja za minutę mogę zrobić zlecenie, więc już idę w stronę tego lasu. Ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że taki format się przyjmie i będzie po prostu więcej tych filmów z 3D niż z TRN, no bo w TRN już tak naprawdę nie było co nagrywać, a tu wszystko, co pokażę, jest nowe. To co, zostawcie łapkę, komentarz i dajcie znać, czy podoba wam się zmiana. Ja byłem bardzo sceptycznie nastawiony do 3D. Nie chciałem grać, nawet tam grałem pożegnanie w poprzednim odcinku, ale jednak się przekonałem i fajnie byłoby coś od nowa spróbować, nie? Więc jak coś, zapraszajcie mnie do znajomych, nick Kanekii przez 2A i 2I, bo zwykły Kanekii ktoś podpierdolił. Narka.